Rzuć sobie monetą. Naprawdę. Jak będzie reszka, to idź ten związek. Jak będzie orzeł, to nie idź. Póki ja będę spełniać oczekiwania innych, ale też oczekiwania swoje, które są gdzieś takie odrealnione, to ja na pewno będę ostatecznie cierpieć. Cel i sens życia to są dwie różne rzeczy. Dobrze jest mieć mądry cel i się go trzymać bez względu na jakiekolwiek wichury w życiu, a sens życia to jest to wszystko, co mnie każdego dnia pobudza, daje mi pasję życia, dlaczego ja chcę wstawać, co chcę robić. Żeby mieć dostęp do swoich poruszeń duszy, trzeba naprawdę bardzo dobrze siebie znać jako człowieka. Chciałabym się z wami podzielić kawałkiem swojej historii, ale też powiedzieć kilka wskazówek, jak w życiu mądrze podejmować decyzje i jak sobie nie narobić szkód, kłopotów i jak siebie też ocalić przed niepotrzebnym zranieniem. I na początek chciałabym wam w takim razie od tego Ignacego powiedzieć kilka słów, dlatego że Ignacy a propos wyborów powiedział, że są takie trzy pory wyboru. I nie chodzi tutaj o pory dnia ani pory roku, ale są takie trzy stany ducha człowieka, kiedy jest dobrze i niedobrze podejmować różne życiowe, ważne decyzje. I przeczytam. Pierwsza pora wyboru, w której Pan Bóg tak porusza i pociąga wolę, że bez wątpliwości i bez możliwości wątpienia taka dusza pobożna idzie za tym, co jej ukazano. I to są te wszystkie osoby, w którym Pan Bóg przyszedł i powiedział i pokazał palcem. Szczęśliwi ci ludzie. Tak? To święty Mateusz, święty Paweł, święta siostra Faustyna w parku w czasie tańca, tak? Natomiast nie oszukujmy się, takich osób jest promil promila. Żeby Pan Bóg przyszedł i powiedział ci jasno, to jest twoja droga. I tutaj niestety my czasem w takim akcie desperacji uprawiamy, przepraszam, tak powiem, katolickie wróżbiarstwo i otwieramy Pismo Święte do skutku, aż trafimy na to, co nam się najbardziej podoba i co najbardziej nam leży, ale nie o takie doświadczenie chodzi, tak? Czyli prawdopodobnie nie jesteśmy w pierwszej porze wyboru. Druga pora wyboru, kiedy otrzymuje się wystarczająco dużo jasności i poznania przez doświadczenie pociech i strapień. I z tymi pociechami i strapieniami duszy to nie jest tak, że jak mi jest wesoło i mi jest smutno, to Pan Bóg do mnie mówi. Nie, to są moje nastroje.
Generalnie można powiedzieć, że 90% poruszeń jest z ducha ludzkiego. Reszta to jest to, co Pan Bóg mi daje, ale żeby mieć dostęp do swoich poruszeń duszy, trzeba naprawdę bardzo dobrze siebie znać jako człowieka. Czyli wiedzieć, przez co Pan Bóg musi się przedrzeć, żeby moje serce w jakimś stanie było. I po to na przykład są właśnie rekolekcje ignacjańskie, w których ja mogę uporządkować te wszystkie moje uczucia, przywiązania, przedrzeć się przez moje różne obrazy Pana Boga i dotrzeć do tego, co Pan Bóg mi właśnie, poruszając moje serce i wprawiając serce w różne stany duchowe, podpowiada. Bo nawet jeśli jest bardzo trudno zewnętrznie, są różne okoliczności, które sprawiają mi ból, ale ja czuję w sercu wolność, pokój, mnie to karmi, po owocach poznacie. Wtedy jestem w pocieszeniu i ja wiem, że Pan Bóg mnie do czegoś zachęca, zaprasza. Ale to też jest w czasie wyjątkowym. I trzecia pora wyboru jest to pora spokojna. Rozważa się najpierw, po co człowiek się narodził. I pora spokojna polega na tym, że dusza nie jest poruszona działaniem żadnych duchów i swobodnie oraz spokojnie posługuje się swoimi władzami naturalnymi. A władze naturalne to jest rozum. I to, do czego chcę Was jakoś zaprosić w tej dzisiejszej konferencji, to jest droga poznawania swojego powołania przez to, kim jestem i co mam. Jesteśmy wszyscy już po warsztatach wszystkich i mieliście szansę na tych warsztatach u mnie zobaczyć, co mamy, jakie mamy poruszenia, jakie mamy zasoby, jakie mamy powinności, ale też jakie są nasze słabości. To jest ten nasz pakiet, z którym stajemy do rozeznawania w tej porze spokojnej, tak? I pamiętajmy też o tym, że jeśli, to jeszcze nawiążę na chwilę do Ignacego, że jeśli mamy rozeznawać w jakimś poruszeniu, w sensie czuję, że moje serce jest bardzo w Panu Bogu, albo czuję, że bardzo nie jestem w Panu Bogu, życiowych decyzji nie podejmuje się w strapieniu. Nie podejmuje się wtedy, kiedy czuję, że jestem daleko od Pana Boga. Tak? Tylko w pocieszeniu można podejmować mądre, Boże decyzje. No i słuchajcie, chciałabym was zaprosić do tego, żeby w ogóle na samym początku odpowiedzieć sobie na pytanie, czy ja tak naprawdę w ogóle chcę rozeznawać z Panem Bogiem. Bo my sobie tutaj jesteśmy w tym naszym katolickim środowisku, chodzimy na msze święte, umiemy mówić szczęść Boże, ale pytanie, czy ja naprawdę chcę usłyszeć to, co Pan Bóg mi mówi, a może powiedzieć różne rzeczy trudne, czy raczej jest tak, że ja szukam tego, że Pan Bóg mi poklepie i powie, słuchaj, to co wybrałeś, mi się też podoba.
I warto sobie zadać takie pytanie, czy ja naprawdę chcę z Bogiem, czy raczej ja chcę sam. A twoja decyzja i twoje zdanie, Panie Boże, to tak nie do końca mnie interesuje. Albo boję się, że twoje zdanie nie będzie mi się podobało. I tutaj wracamy do początku, czyli do tego, w jakiego ja w ogóle Boga wierzę. Tak? To jest to, co było u siostry Gaudi, czyli kim jest dla mnie Pan Bóg. W ogóle wydaje mi się, że w życiu duchowym, jeśli ktoś chce prowadzić życie duchowe, a nie tylko pobożnościowe, religijne, czyli chodzenie na nabożeństwa, odmawianie modlitw, ale ktoś, kto chce być w żywej relacji z Panem Bogiem, musi wiedzieć, z kim się spotyka. I wydaje mi się, że takim pierwszym w ogóle zadaniem jest zobaczyć, w jakiego Boga ja wierzę. I ten Bóg, w którego ja wierzę, my mamy takie dwa obrazy w sobie. Pierwszy obraz to jest ten, który mamy w głowie, czyli to wszystko, co nam powiedziano, czego się nasłuchaliśmy, naczytaliśmy, w czym wzrastamy, że Bóg jest dobry, miłosierny. I drugi obraz to jest ten prawdziwy w nas, czyli Bóg, którego mam w sercu. Czyli ten, którego ja przeżywam zazwyczaj wtedy, gdy jest trudno, bo wtedy pokazuje się, jakiego ja Boga mam i w jakiego ja Boga wierzę. Czy w momencie słabości, kryzysu On jest moim pierwszym wyborem? Czy ja się przed Nim chowam, ukrywam, wstydzę? To jest prawdziwy Bóg, którego ja mam w sercu. No i teraz na styku głowy i serca rodzi się bunt, bo te obrazy bardzo często się nie pokrywają. I bardzo Was zachęcam do tego, żeby odważyć się i spotkać z prawdziwym obrazem Pana Boga i powiedzieć Mu, ja Ciebie tak przeżywam. Może być tak, że ja Ciebie, Panie Boże, w ogóle nie znam, nie ufam Ci, boję się Ciebie. I my często zaczynamy od końca. My mówimy, poukładam sobie to wszystko i jak ja się już tak ponaprawiam, powyzwalam ze swoich grzechów, to przyjdę do Pana Boga i Mu powiem, Panie Boże, se poradziłem, teraz już w Ciebie wierzę. I Pan Bóg tak stanie, tak poklepie mnie po ramieniu i powie, no nareszcie, czekałem na Ciebie, udało Ci się. Nie, właśnie zacznij od tego, że przyjdź i powiedz Panu Bogu, jak Go dzisiaj przeżywasz. Włącznie z tym, że może wcale Go nie szukasz. Jest taka piękna bajka o tym, jak w ogóle szukać Pana Boga. Do takiego nauczyciela duchowego przychodził codziennie uczeń i miał takie pragnienie, pokaż mi Boga. I tak przychodził dzień, drugi, trzeci i ten nauczyciel w końcu stwierdził, no ten człowiek chyba rzeczywiście szuka Boga. I powiedział mu któregoś dnia, jutro, gdy będę kąpał się w rzece, zejdź do tej rzeki, przyjdź, tam się spotkamy. No i ten człowiek przyszedł i ten nauczyciel wszedł z tym człowiekiem do wody, złapał go tak za kark i tak tą głowę mu tak pod wodę zanurzył. I trzyma go tam minutę, dwie. Ten człowiek się wyrywa, rzuca, macha rękoma. W końcu ten nauczyciel wyciąga tę głowę i z takim stoickim spokojem mówi, przyjdź jutro.
No i ten człowiek przychodzi na drugi dzień i nauczyciel pyta, dlaczego się tak rzucałeś? A on taki zdziwiony mówi, no jak to? Chciałem oddychać, potrzebowałem powietrza. I ten nauczyciel mówi, w dniu, w którym będziesz tak pragnął Boga, wtedy go spotkasz. I ja myślę, że to jest to, od czego warto zacząć, żeby zobaczyć w ogóle, czy ja Pana Boga pragnę. I tutaj znowu się uśmiechnę do świętego Ignacego, który mówił, módlcie się o pragnienie. Módlcie się o pragnienie Boga i nawet jeśli nie pragniesz Boga, to zawsze jest wyjście, módl się o pragnienie pragnienia. Pan Bóg sobie zawsze z tym poradzi. Zobacz, jaki masz obraz Boga w swojej słabości, w kryzysie. Idź Mu o tym powiedz, On się tym nie przerazi. Pan Bóg naprawdę wie o nas totalnie wszystko, to my siebie takich nie akceptujemy. Natomiast On to wszystko weźmie. Kolejny krok, warto jest zacząć siebie poznawać. Żeby podejmować dobre decyzje życiowe i wiedzieć w ogóle, co mam w życiu robić, to trzeba wiedzieć, co czuję, co jest dla mnie ważne, co przeżywam. I warto siebie znać pod każdym możliwym względem. I my często robimy taki błąd, że jak coś nam się nie podoba, to my chcemy od razu to zmieniać. Nie, to nie chodzi o zmienianie. To chodzi o to, żeby wiedzieć, dlaczego takie rzeczy robię, z czego się składam i przyjmować siebie w całości. Bardzo Was zachęcam do tego, żeby odrobić swoje lekcje życiowe. Każdy z nas ma swoją historię życia, każdy ma różne zranienia i my możemy całe życie trwać w pretensjach do naszych rodziców, nauczycieli, że nas skrzywdzili, poniżyli, że chłopak w liceum mnie rzucił i teraz już nie chce mieć żadnego innego. I ja mogę żyć tamtym życiem, ale ja tracę to dzisiejsze teraz, tak? To dzisiaj też padło. Pewne jest tylko dziś, ta chwila obecna i chwila śmierci. Wszystko inne się nie liczy. Pamiętajcie, przeszłość jest martwa. Przeszłość pewne rzeczy zrobiła w nas. Odcisnęła pewne piętno na naszych zachowaniach, w naszym sercu, w naszych reakcjach, ale my jesteśmy od tego, żeby zadecydować, co ja chcę z tym w życiu robić. Czy ja chcę dzień w dzień chodzić wokół tego na palcach, jak wokół ołtarza i bać się tego, czy ja jednak wezmę to, przerobię, nawet z pomocą specjalisty, czy będę po prostu zapraszać Pana Boga w to, a On będzie mnie uwalniał. To jest moja decyzja. I chciałabym Wam powiedzieć o takich pułapkach, które nam bardzo mogą utrudnić rozeznawanie i w ogóle podejmowanie ważnych życiowych decyzji.
Po pierwsze, warto badać swoje motywacje. Słabymi motywacjami jest na przykład ucieczka z domu rodzinnego. Ucieczka z tego, że mam już dosyć mojej mamy, taty. To się często dzieje, jak idziemy na studia. I tak samo jeśli ktoś ucieka szybko w związek małżeński, idzie do zakonu tylko po to, żeby już nie było tego trudu, który jest obecnie, to to jest słaba motywacja. Warto popatrzeć, czy w momencie i w sytuacji, w której jestem, to jest sytuacja pełna wolności, pokoju, czy bez względu na to, czy to się zmieni, czy nie zmieni, ja będę nadal mógł być osobą wolną i szczęśliwą i pełną pokoju. Kolejna taka pułapka to jest to, że my dzisiaj bardzo szukamy i oczekujemy pewności. Zobaczcie, jak się czegokolwiek dzisiaj szuka, to od razu czytamy opinię. Czy ten produkt jest wystarczający, czy na pewno jest dwuletnia gwarancja, jeszcze można sobie za trzeci rok zapłacić gwarancji, nie? A w małżeństwie i w zakonie nie dają gwarancji, nie? I my nie lubimy porażek, tak? A wchodzenie w decyzję zawsze wiąże się z ryzykiem. I póki będziemy szukali pewności, póty nie damy rady zadecydować. Ja bardzo lubię takie ćwiczenie, jeśli ktoś na przykład jest już na skraju decyzji. Ja mam na przykład taką pacjentkę, która świetnie przeszła w ogóle proces terapii, różne rzeczy sobie poukładała i teraz poznała mężczyznę, są w związku od prawie roku i ta biedna dziewczyna cały czas się zastanawia, czy być z nim, czy nie być, bo to jest pan, który tam ma taką pracę ala marynarz, jest w domu, nie ma go, no i ona się cały czas zastanawia. Bardzo by chciała, ale ma też mnóstwo rzeczy przeciw, nie? I zawsze jak będziemy używać tylko rozumu, to rozum nam podpowie tyle samo podpowiedzi za ile przeciw, nie? I ona tak dzień w dzień 15 razy zmienia decyzję i jest na skraju załamania nerwowego. I ja tak załamuję z nią ręce, mówię, 4 lata terapii pójdą <laughs> zaraz do piachu. I zrobiłyśmy ostatnio takie ćwiczenie i bardzo wam je polecam. Rzuć sobie monetą. Naprawdę. Jak będzie reszka, to idź ten związek. Jak będzie orzeł, to nie idź. O co chodzi? O to, żeby pożyć w tej decyzji przez na przykład tydzień albo miesiąc. W sensie nie podważaj tej decyzji. Za miesiąc ją podejmiesz ostatecznie, bo stwierdzisz, że na przykład po tym miesiącu mówię, no nie. Jak ja mam przeżyć z tym człowiekiem ten czas i ma wyglądać tak jak teraz, to jest bez sensu, nie? Ale chodzi o to, żeby sercem pobyć przy pewnej decyzji. Tak do końca. Na czas próbny oczywiście, ale do końca. A nie, że ja 10 razy dziennie zmieniam zdanie, bo wtedy nie jestem przy żadnej decyzji. Daj sobie szansę pobyć po jakiejś stronie. Świetna sprawa, naprawdę. Polecam.
Kolejna taka rzecz, która nam bardzo utrudnia, to są oczekiwania. W ogóle uważam, że oczekiwania bardzo nam rujnują życie. Nie po to też ojciec Krzysztof nam na początku powiedział, żeby oczekiwania złożyć pod ołtarzem. I tutaj, jeśli chodzi o wybory życiowe, to bardzo często mamy swoje wizje, które chcemy zrealizować i idziemy po trupach, ale też często ulegamy oczekiwaniom innych. Bo na przykład ciężko jest nam naszej mamie powiedzieć nie. A mama sobie wymyśliła, że będzie babcią przed 50. I teraz non-stop pyta, kiedy te wnuki, nie? To są historie nas wszystkich, tak? Tutaj to nie jest nic z kosmosu. I póki ja będę spełniać oczekiwania innych, ale też oczekiwania swoje, które są gdzieś takie odrealnione, to ja na pewno będę ostatecznie cierpieć. Porównywanie się zawsze prowadzi do cierpienia, tak? Ja mówię, że porównywać warto tylko swoje wyniki badań. Jak się chodzi raz na rok na przegląd i robi się morfologię, to niech ci ten lekarz porówna, czy ten cukier masz wyższy, czy niższy, czy jest w normie, tak? Reszta porównywania naprawdę nie ma sensu, bo to zawsze będzie rodziło albo pychę, albo będzie nas wciskało w rozpacz. Nie porównujmy się. Zawsze jesteś w lepszej, zawsze jesteś w gorszej sytuacji. Nie róbmy sobie tego. Niecierpliwość. Słuchajcie, jesteśmy ludźmi, którzy nie umieją czekać. To jest też takie znamiona naszych czasów. Ja jeszcze jestem, no ja tak młodo wyglądam, ale ja taka młoda nie jestem. Ale jeszcze z tych czasów, kiedy się na różne rzeczy czekało. Nie wiem, czy macie jeszcze takie doświadczenie, że się w dzieciństwie miało skarbonkę i jak się czegoś chciało, to się zbierało na to. Tutaj babcia dała coś, nie? Tutaj się coś dostało od chrzestnego i tak człowiek zbierał i zbierał i miał na koniec to Tamagotchi. <laughs> Jestem jeszcze z tego pokolenia, nie? Dzisiaj mamy wszystko od ręki, tak? Bo dzisiaj rodzice nam biorą nowy komputer, gdy byliśmy młodsi, brali nam nowy komputer i spłacali go na raty. Jesteśmy w innej kulturze, że wszystko jest od ręki. I nam się tak bardzo ciężko na cokolwiek czeka i się bardzo denerwujemy. Jesteśmy od razu spięci. Tak? Pan Bóg jest Bogiem cierpliwym. Tam się wszystko dzieje powoli. Jeśli coś jest szybko, byle jak i na takie zwane łapu-capu, to ja myślę, że nie pochodzi od Pana Boga. Tak? Młyny Boże wolno mielą. Ja bardzo to lubię, bo Bóg, jeśli coś ci zapisuje w sercu, to On do tego wróci. Będzie ci przypominać za tydzień, za miesiąc, za pół roku.
Jesteśmy bardzo surowi względem siebie. Chcemy być idealni, chcemy być wydajni, chcemy być perfekcyjni. I to, co bardzo zabija w nas ducha, to jest brak łagodności. Bądźmy względem siebie łagodni. Im bardziej ja na siebie naciskam i przymuszam, tym większy mam wewnętrzny opór na zmianę. Tak? Bądźcie dla siebie łagodni. Bądźcie łagodni względem tego, że chcecie szybko, że macie te napięcia. To jest trochę tak, jakby wziąć i rozmasowywać sobie spięte miejsca. Może ktoś z was był kiedyś u fizjoterapeuty i mówi, o, ale tu spięte. A to jest w ogóle fizjoterapeuta gdzieś na sali, nie? I rozmasuj sobie te twarde miejsca, powoli, łagodnie, tak? Myślę, że to, co nam też bardzo utrudnia podejmowanie decyzji, to jest to, że szukamy życia bez bólu. No jesteśmy dziećmi Instagrama i social mediów, który jest kreowany w tym świecie takim idealnym, nie? I my myślimy, że ten świat idealny naprawdę istnieje, a on nie istnieje. I póki nie przyjmiemy, że w naszym życiu będą trudy, będzie ból, będą przeciwności, będziemy nieustannie rozczarowani, tak? W życiu normalne jest to, że jest szare. Szare, zwykłe, codzienne życie. Czasem jest ekstra. Czasem jest trudno, ale punktem wyjściowym jest codzienność. Nie fajerwerki. Codzienność jest punktem wyjściowym. Powtarzalność, zwyczajność, rytuały, tak? To, co też nas bardzo jakoś przed podejmowaniem decyzji zatrzymuje, to jest kwestia tego, że my mamy ogrom wyboru, tak? Mamy tego wszystkiego tak dużo, że też jesteśmy nauczeni tego, że się nie naprawia, tylko wymienia. I nie bez powodu dzisiaj jest tak dużo rozwodów, bo łatwiej jest wymienić niż naprawiać. Łatwiej jest zmienić postulat na inny, niż spróbować pozmagać się z mistrzynią i ze sobą, i ze swoim sercem, przetrwać to i być innym, mądrzejszym, dojrzalszym człowiekiem, tak? Szybko chcemy wymieniać na coś łatwiejszego. I to, co też nam bardzo utrudnia, to są nasze przywiązania. I to tutaj znowu zacytuję za świętym Ignacym.
Generalnie jesteśmy bardzo przywiązani do wygody. Do wygody, do tego, żeby nam się dobrze żyło, żebyśmy mieli dobre samopoczucie. Jest cała teraz ta sfera wellness, tak? Wszystko ma być takie fajne, takie miłe, takie przyjemne. To jest wszystko o miłości cielesnej, że ja mam mieć po prostu w życiu dobrze. Ja mam się pozabezpieczać suplementami, gadżetami, ja nie mam mieć żadnych przeciwności. Czy ja mam w ogóle w sobie zgodę na to, że w moim życiu może być niewygodnie, że czasem mnie będzie coś uwierało? Kolejne takie przywiązanie to jest miłość zmysłowa, tak? To jest ten moment, kiedy ja nieustannie uciekam od bólu fizycznego, od samotności, od pustki. Czy ja jestem w stanie żyć w samotności? Jeśli nie jestem, to prawdopodobnie nie jestem gotowy na związek. Bo ta osoba będzie mi różne moje głody zaspokajać. Czyli ja nie będę pragnąć dawać miłości, tylko ja będę nieustannie tej miłości oczekiwać. I miłość światowa to jest takie ukochanie przepychu, tego, co jest na pokaz, tego, że mnie pochwalą, tego, że wyjdę z konferencji i będą fanfary, czekam. Tak? I to, że ja nieustannie na przykład unikam upokorzeń. A zobaczcie, to, co jest w trudzie, to, co jest w upokorzeniu, to, co jest w zwracaniu mi uwagi, to mnie zmienia. To mi pokazuje, słuchaj, no jednak nie wszystko, co robisz, jest w porządku. Zastanów się nad tym. Mądry przyjaciel mówi ci z troską i z miłością, słuchaj, przesadzasz. Słuchaj, to jest nieodpowiednie. A my się od razu buntujemy, mówimy, jakim prawem, on nie jest po mojej stronie. Nie? Trudno jest nam przyjmować to, że ktoś może mieć inne zdanie i że ktoś może mi wytykać jakieś moje błędy. I słuchajcie, generalnie tak lądując, bardzo was zachęcam do tego, żeby podejmując decyzję być mocno przy sobie. Ja mam takie doświadczenie, że Pan Bóg jest osobą, która chce dla nas jak najlepiej, jak najbardziej obficie i niczego nam nie szczędzi. Pamiętam, jak wybierałam studia, w ogóle ja jestem niespełnionym wulkanologiem. Tak. Jak byłam jeszcze w liceum, było takie czasopismo Cogito się nazywało. I tam była zawsze taka wkładka o jakimś kierunku studiów. Ja pamiętam, jeden, jedyny raz wyrwałam tę wkładkę, bo był taki kierunek międzywydziałowe indywidualne studia humanistyczne, MISH.
I ja sobie to tak to zachowałam i też miałam w tej teczce taką sukienkę idealną na studniówkę. To były takie dwie moje rzeczy <laughs> wyrwane gdzieś z gazet. I ja to wyrwałam i mówię, jejku, te studia są dla geniuszy. No dla geniuszy, nie? No i słuchajcie, pamiętam, wróciłam z matury ustnej z polskiego i to był moment, kiedy można było zacząć się rejestrować na różne studia. Zarejestrowałam się do Wrocławia, zarejestrowałam się do Jeleniej Góry, bo mnie rodzice prosili, a propos oczekiwań. <laughs> No i słuchajcie, i tak nagle na mnie tak spadło, mówię, Boże, co ja będę po tej geografii robić? No zastąpię mojego nauczyciela w liceum. <laughs> No naprawdę. No a ja już miałam wcześniej taką sytuację, że od lat jeździłam do Lublina, do kliniki okulistycznej, więc mniej więcej znałam te rewiry. Kościelna taka byłam tyle o ile, ale wiedziałam, że istnieje coś takiego jak KUL. No i weszłam na tą stronę rekrutacyjną, no i czytam ten MISH. No i tam było takie szczęście w nieszczęściu, że tam trzeba było mieć dwa przedmioty rozszerzone dowolnie. I tym oto sposobem byłam pierwsza na liście i po geografii studiowałam psychologię. Można? Można. I chcę wam powiedzieć, że cel i sens życia to są dwie różne rzeczy. Dobrze jest mieć mądry cel i się go trzymać bez względu na jakiekolwiek wichury w życiu, a sens życia to jest to wszystko, co mnie każdego dnia pobudza, daje mi pasję życia, dlaczego ja chcę wstawać, co chcę robić i to się zmienia. To, do czego chcę was bardzo zachęcić, to jest do tego, żeby spotkać się ze swoim sercem, nie uciekać przed swoją historią życia, nie żyć przeszłością, która jest martwa, nie żyć przyszłością, która nie wiadomo jaka będzie, tylko zacząć żyć tu i teraz, wziąć to, co jest, bo tu, gdzie jesteś, masz szansę być najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. Tylko decyzja należy do ciebie, bez względu na okoliczności. Amen. No i słuchajcie, z tego wrażenia zapomniałam wam powiedzieć, ale mam jeszcze minutę, bo mam dla was bajkę na koniec. To jeszcze przeczytam bajkę, dobra? Przez całe lata byłem neurotykiem, typem zgorzkniałym, przygnębionym i egoistą. Wszyscy ciągle mi mówili, żebym się zmienił i nie przestawali przypominać mi, jak bardzo byłem neurotykiem. A ja się obrażałem, choć zgadzałem się z nimi. I chciałem się zmienić, ale nie potrafiłem mimo wielu wysiłków. Najgorsze było to, że mój przyjaciel nie przestawał wypominać mi neurotycznego stanu, w którym trwałem i również podkreślał konieczność zmiany. Także z nim się zgadzałem i nie mogłem się na niego obrażać. Ale skutek był taki, że czułem się jakby bezsilny i skrępowany. Aż pewnego dnia przyjaciel powiedział mi: nie zmieniaj się, bądź jaki jesteś. Tak naprawdę to nieważne, czy się zmienisz, czy nie. Kocham cię, jakim jesteś i nie mogę przestać cię kochać.
Te słowa zabrzmiały w moich uszach jak muzyka. Nie zmieniaj się, nie zmieniaj się, nie zmieniaj się, kocham cię. Wtedy się uspokoiłem i poczułem, że żyję. I co za cud, zmieniłem się.